Śmierć i zmartwychwstanie, bo zbliżamy się do święta zmarłych, do tego, żeby się modlić za tych, którzy już są w niebie, albo w czyśćcu, albo gdzieś tam czekają. Ja tak czytając te różne fragmenty z katechizmu, to tak sobie pomyślałam, że no ważne jest do tego, żeby wrócić, czy tam większą uwagę zwrócić na takie zagadnienie jako zmartwychwstanie, jako fundament naszej wiary, nie? Fundament wiary chrześcijańskiej. Bo też apostołowie mówili, że próżna była nasza wiara, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. I też no to zmartwychwstanie Jezusa było zapowiadane w Starym Testamencie przez proroków. Żydzi oczekiwali na Mesjasza, który przyjdzie i wybawi naród wybrany i zmartwychwstanie to było przepowiadane. A jeszcze trzeba wrócić do samego początku, kiedy Pan Bóg stworzył świat, stworzył niebo i ziemię i stworzył człowieka i człowiek żył w raju i miał być nieśmiertelny, miał w ogóle nie umierać, ale przez to, że człowiek nie posłuchał Pana Boga, no to jakby naciągnął na całą ludzkość śmierć. Pan Bóg jest dobry w tym wszystkim, w tym całym zamyśle, nie zostawił człowieka samego, obiecał, że pośle Mesjasza, który nas wybawi. I takim właśnie Mesjaszem jest Jezus Chrystus. Samo zmartwychwstanie, no słuchajcie, to no, wielki cud, nie? To jest, Pan Jezus został umęczony na krzyżu, pogrzebany, zmartwychwstał dnia trzeciego. Bez świadków, nie było tego świadków, natomiast przez 40 dni pokazywał się apostołom i oni mieli problem też, żeby uwierzyć, że to jest On, że On zmartwychwstał. Zobaczcie, żyli z Nim, przez 3 lata razem z Nim chodzili, słuchali, czego naucza, doświadczali cudów, widzieli na własne oczy i potem jak zmartwychwstał, to nie wierzyli, że to On, nie? No, Tomasz musiał dotknąć, nie wierzył słowom, że go kobiety widziały, że apostołowie go widzieli, nie było go wtedy, potrzebował dotknąć.
My nie mieliśmy takiego doświadczenia jak apostołowie, żeby spotkać Jezusa po zmartwychwstaniu, a przyjęliśmy wiarę, nie? Że to się dzieje, że faktycznie to się dzieje. Ja też czytając te katechizmy Kościoła, to doszłam do wniosku, że mam duże braki, jeżeli chodzi o wiedzę, w co ja wierzę, albo wręcz musiałam dokonać korekty pewnych jakichś moich rzeczy, które gdzieś tam, na których ja się skupiałam, nie? W swoim życiu. Także też widzę, jaka to jest, jakie to było żeby potrzebne dla mnie, nie? Żeby sobie poczytać o co mówi Kościół o śmierci i o zmartwychwstaniu. Dobrze. Więc zmartwychwstanie by się nie dokonało, gdyby człowiek nie zgrzeszył, gdyby Adam i Ewa nie zgrzeszyli w raju. Nie byłoby takiej potrzeby po prostu, bo człowiek był przeznaczony do tego, do życia w raju i miał być nieśmiertelny. Pan Jezus odkupił nas na krzyżu własną krwią, abyśmy byli usprawiedliwieni. Bo sami nie jesteśmy w stanie za nasze grzechy zapłacić. Więc potrzebna była Jego męka, to Jego dar ze swojego życia, aby nas wykupić wykupić z piekła. I dla nas tutaj, przynajmniej dla mnie, to ta wiedza, czy to doświadczenie takie Jezusa zmartwychwstałego, tego, że On żyje, bo też dużo słyszałam, jak działa teraz i też sama doświadczyłam w swoim życiu jego działania. Jest takim motorem do pokonywania wszelkich przeciwności w życiu codziennym i też do ścierania się z lękami. W ogóle się okazuje, że lęk wiele rzeczy zdominował w moim życiu i to gdzieś jak działam, to widzę, że gdzieś tam jest, powiedzmy, schemat, ale podłożem tego schematu działania jest gdzieś tam głęboko zakorzeniony lęk, może nawet jeszcze nieuświadomiony. Niektóre lęki Pan Bóg mi to cały czas uświadamia. I w perspektywie zmartwychwstania, życia wiecznego, obcowania z Bogiem w niebie, te lęki zaczynają, czy w ogóle stają się teraz mało ważne, nie? Ale gdy zostaję, powiedzmy, sama z lękami, no to one wtedy zaczynają przejmować władzę. Więc jak sobie przypomnę, że Bóg zwyciężył, że też się bał, wiedział, co go czeka, że w tym ogrodzie oliwnym tam aż toczył krwawe łzy, to z tej męki, z tej wiedzy no, czerpię siłę do tego, żeby pokonać to, co zaczyna gdzieś tam dominować niedobrego, czy prowadzi mnie w złą stronę. No i tak samo Pan Bóg, skoro był w stanie zmartwychwstać, to tak samo jest w stanie stworzyć wszystko. Może uzdrowić, ożywić, może przemieniać serca, bo jest obecny wśród nas. Jezus zmartwychwstał raz i już nie potrzebuje, odkupienie świata już nie musi być drugi raz, nie? Śmierć, zmartwychwstanie się dokonało raz i już nie podlega czasom i przestrzeni. Także Boga można spotkać wszędzie, nie? Czyli wierzymy, że jest obecny w Komunii Świętej, w Słowie, w Piśmie Świętym, w sakramentach Kościoła. Możemy Go spotkać w drugim człowieku, wszędzie tam, gdzie jest miłość, tam jest Bóg. Gdzie ludzie się kochają, szanują, to tam można spotkać Boga, bo On sam też mówi o sobie, że jest miłością. I teraz też taka nasza, czy moja rola, żeby się dzielić tym doświadczeniem właśnie, nie? Że Bóg żyje, że w Bogu mogę wszystko, że z Nim mogę zwalczyć wszystkie swoje słabości, że jest obecny w każdej chwili, w każdej sekundzie naszego życia, że dla Niego ważne są wszystkie sprawy, te błahe, tak powiem też. Tak jak kolega dał świadectwo, że jak miał myszy w domu, to kot mu do samochodu wlazł i przyjechał z nim do domu, to tak samo dla nas wszystkie drobne rzeczy są dla Niego ważne. I ja też jak się przygotowywałam do, tak sobie czytałam i tak pytałam Pana Boga, co On chce jeszcze, żeby powiedzieć, to też doświadczyłam tego, że Pan Bóg przemawia do każdego z nas w takim sposób, żebyśmy byli to w stanie zrozumieć, każdy z nas. Ja na przykład jestem sportowcem, dużo czasu spędziłam uprawiając sport i też byłam trenerem. No i przeczytam Wam, w jaki sposób Pan Bóg przemówił do mnie. Tak na chybił trafił.
Jestem Twoim żywym Bogiem. Mam w sobie więcej życia niż najbardziej żywa istota, jaką znasz. Ludzkie ciało jest niezwykłym dziełem, ale podlega działaniu grawitacji i nieuniknionemu procesu starzenia. Nawet najwspanialszy sportowiec nie zdoła zachować formy przez kilkadziesiąt lat. Trwałą obfitość życia znajdziesz tylko we mnie. Nie martw się słabością swojego ciała, postrzegaj ją jako szczelinę, przez którą mogę napełniać cię moją siłą. Gdy coraz bardziej się ze mną identyfikujesz, moje życie coraz ściślej splata się z twoim. Choć proces starzenia postępuje, ty w miarę upływu lat stajesz się coraz silniejszy wewnętrznie. Ludzie, którzy żyją blisko mnie, mają w sobie żywotność, która sprawia, że wydają się młodzi mimo swojego wieku. Niech moje życie prześwieca przez ciebie, gdy kroczysz ze mną w światłości.
To z czego to jest?
To jest tak żółta książka, to jest Sary Jung,
Jezus mówi do ciebie, tak? Ja pomogę.
Słowo na każdy dzień. Ona spisywała to, co Jezus mówił do niej i są też do każdego dnia, czy do tego jakby słowa, sigle do słowa do medytacji, do rozważania.
Siebie za bardzo no.
No to tak to jest z tym zmartwychwstaniem. Czeka nas życie w niebie. Nasze imiona zapisane są w niebie, zapisane każdy ma. No ale żyjemy teraz w ciele i żeby się spotkać z Bogiem, to musimy umrzeć, więc nasza śmierć chrześcijańska, taka życie w Chrystusie i śmierć ma sens. Nie? Żeby żyć w Chrystusie, to trzeba umrzeć dla grzechu, trzeba się odrzucić wszystko to, co nas od Boga oddala, abyśmy wespół z Nim mogli żyć. Wolę umrzeć w Chrystusie Jezusie, niż panować nad całą ziemią. Szukam tego, który za nas umarł, pragnę tego, który dla nas zmartwychwstał i oto bliskie jest moje narodzenie. Pozwólcie chłonąć światło nieskalane, gdy je osiągnę, będę pełnym człowiekiem. W śmierci właśnie Bóg powołuje człowieka do siebie. Dlatego chrześcijanin może przeżywać wobec śmierci pragnienie podobne do pragnienia świętego Pawła. Pragnę odejść, a być z Chrystusem.
Może przemienić własną śmierć w akt posłuszeństwa, w miłość wobec Ojca na wzór Chrystusa. No cóż, żyjemy nadzieją, nie? Że się zmagamy tutaj na świecie z różnymi rzeczami, że musimy podejmować wyborów, zostawić to, co nas gdzieś od Boga oddala, a iść za Jego głosem. Ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, tak?
Mogę powiedzieć?
Jeszcze nie.
Zapłać to wszystko.